Te utwory i ci wykonawcy nie mogliby reprezentować Polski na Eurowizji, gdyby w tamtym czasie obowiązywał regulamin z przyszłorocznych preselekcji. Mir bez mir bez Oj, pani koni, kręgi, nas nie zagonia. I I I hard. Hard. Like well, you know this is true love, baby, yes it's true you got the love that I need and I always will be there for you Because your love is mine, you're for all around So help me now, let me love you